Wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt. Życzę całej klasie piątej w szkole, żeby poprawiła swoje zachowanie, dużo prezentów pod choinkę, a przede wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku. Szczęścia, myślności, dobrego Nowego Roku.
Życzę wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku. Szczęśliwego Nowego Roku i wesołych świąt. Wszystkiego najlepszego życzę całej klasy szkolnej, żeby zachować piątki, i żeby poprawić się zachowanie i żeby dużo uwagi na siebie.
Świątek, szóstek, szczęśliwego Nowego Roku.
Dla całej klasy, żeby miała y, szczęśliwy nowy rok i, i dobrych przyjaciół.
Całej klasie życzę dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, szczęśliwego Nowego Roku, no i żeby wszyscy dobrzy, żeby wszyscy, żeby wszyscy zdrowi wrócili.
Wszystkim życzę wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku i dużo prezentów pod choinką.
Życzę wszystkiego najlepszego całej klasy, żeby była szczęśliwa w nowym roku. Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i żeby dostali dużo prezentów pod choinkę.
Całej klasie, żeby dobrze się uczyła, ym, ym, miała dobry, miała dobry humor, miała dużo prezentów pod choinką, żeby miała dobre oceny. Całej klasie szczęśliwego Nowego Roku i dużo prezentów pod choinkę.
Całej klasie życzę z okazji Świąt Bożego Narodzenia i dużo zdrowia z Nowego Roku. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę całej klasy, pani Basi i wszystkim rodzicom dużo zdrowia, szczęścia, dużo prezentów pod choinkę, dobrych ocen, żeby byli grzeczni od początku roku.
Całej klasie życzę dobrego humoru, dobrych ocen i szczęśliwego Nowego Roku. Życzę każdym moim przyjaciołom życzę Dużo szczęścia, humoru, szczęśliwego nowego roku, żeby się lepiej uczyli, żeby, żeby się lepiej trochę zachowywali, bo pozdrawiam wszystkich. Życzyć mojej klasie dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dobrych ocen i żebyśmy się tak dobrze bawili na przerwach, tak jak przez te cztery lata.
Życzę całej klasie czwartej A, wszystkim nauczycielom radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i dużo prezentów pod choinkę.
Wszystkim dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, dużo prezentów pod choinkę i żeby Mikołaj, żeby Mikołaj nikomu nie zapomniał. Okazji zbliżających się świąt życzę moim dziadkom zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby mieli dużo pieniędzy, szczęśliwego nowego roku.
Składam mojej klasie serdeczne dziękuję za trzy lata w młodszych klasach i życzę szczęśliwego nowego roku i bogatego Mikołaja. Życzę mojej całej klasie, mojej rodzinie dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia wszystkich marzeń z okazji zbliżającej się Wigilii, żeby mieli dużo prezentów, kasy, no i to wszystko.